Dzień dobry, dzisiaj rozwalimy moje akwarium. Otóż co mam na myśli, mówiąc, że rozwalimy moje akwarium? Sorry za te refleksy, ale mamy dzień, więc tak to wygląda, nie inaczej. Moja gestykulacja jest również tutaj widoczna. Ale no zobaczcie, problem polega na tym, że tam jest troszkę ciemno i o ile dla skalarów to może nie najgorzej, to dla roślin, które są tam pod spodem, jest to tragedią. One tam już mają praktycznie zero światła. Ale nie tylko dlatego mógłbym tam usunąć te rośliny, które są u góry, tak, rozrośnięte i pływające i troszkę światła więcej by wpadało, ale nie o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Problem jest z tym korzeniem, który idzie sobie tutaj od środka i idzie sobie tutaj, znaczy korzeniem, konarem. Z nim jest taki problem. Z kawałkiem jego jest problem, ponieważ coś tam było nie tak, delikatnie jest spróchniały. I patrzcie, co tu się wydarza. On się psuje, rozkłada, w nim są jakieś robale. Prawdopodobnie stąd się wzięły te wszystkie, słuchajcie, te wszystkie, sorry, te wszystkie tutaj, o kurczę, nie wiem, czy to widać, o. Tutaj są takie mszyce, nie mszyce, nie wiem, co to jest na tych pływających, ale myślę, że one wylazły sobie stąd. Bo zobaczcie, no to ewidentnie się tutaj psuje. Jak to jest ok, suche, zdrowe, to to rozgałęzienie nie. No i tak tutaj to wygląda, że tak powiem, średnio. No i postanowiłem, że usunę ten otóż konarek. Problemem jest, bo on tutaj, to nie ten, ten z tyłu, o. On tutaj jest przyklejony do kilku kamoli i może być z tym problem. On sobie idzie tutaj, fajnie. No i on tu się rozgałęzia. To jest jego część, ten to jest oddzielny. Ten tutaj się rozgałęzia. Z dołu fajny konar, ale no idzie sobie tutaj. No i to jest jego druga końcówka. No i tutaj też jakby jest zdrowo, nic tu się nie dzieje, drewno jest fajne. Ja też myślałem, żeby odciąć po prostu ten kawałek, ale będzie to problemem, bo on jest, zobaczcie, tutaj sobie idzie. I nie wiem, czy to się uda. Mógłbym spuścić trochę wody i spróbować go jakby tutaj ciachnąć gdzieś.
Może on już nie będzie taki zły, jak go utnę ten kawałek. Co wy myślicie? Ja nie wiem. Też myślę, żeby jednak go chyba, słuchajcie, usunąć, bo chciałbym tu więcej światła dla roślinek. Bo teraz to one tutaj, słuchajcie, no, rosną tylko te u góry. A tu mam te żabinice, a to coś tam sobie innego jeszcze bym chciał posadzić i to ono nie urośnie tutaj bez światła. Dlatego zaraz spuszczę trochę wody, wyczyszczę sobie od razu filtry. Wybiorę tą całą pływającą ekipę, bo trochę jej tam jest. Kurczę, te prześwietlenia. Wybiorę sobie to wszystko pływające guano. Wyczyszczę filtry. No i pomyślimy, co tu z tym robić dalej. Bo zobaczcie, że tutaj jest ciemno. Po prostu ciemno jest. I już mnie to powoli denerwuje. Dlatego chciałem trochę tutaj to akwarium inaczej jednak urządzić. A okazja się nadarzyła, że korzeń się psuje, konar. No to spróbujemy tutaj sobie to jakoś ogarnąć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, wierzcie mi lub nie, ale udało mi się ten korzeń wyciągnąć bez większego nawet wzruszenia dna tak naprawdę. Przekręciłem go troszkę, delikatnie poruszałem i wyszedł. Ja go być może część jakąś jego kiedyś wykorzystam jeszcze w akwarium. No ale na tę chwilę uważam, że jest mi tutaj niepotrzebny. Akwarium jest mocno zarośnięte. Więc zaraz... A następnie jeszcze ten korzeń, który teoretycznie opierał się na nim, on sobie dalej tutaj bez problemu się trzyma. Troszkę się rusza, ale jest stabilny w miarę. Zaraz usuniemy sobie, usunę już tą rzęsę śmieszną i zaraz sobie jeszcze te, pozbędziemy się tego, zapominam nazwy ciągle tego, co tak się tu rozrasta jak chwast. Po prostu patrzcie, co to przykrywa całą mi górę, światło nie dociera, wywalam to i zobaczymy. Chciałem wam to nagrywać, ale musiałem usunąć światło, bo po prostu nie dało rady tutaj grzebać z tym światłem, więc za chwilę troszkę tu ogarnę i wtedy zapalę, trochę pogadamy i zobaczymy, co dalej. Tutaj mamy roślinki, które były przyczepione do tego korzenia. Ja je tutaj troszkę oczyściłem syfu. Tu mikrozorium tutaj bardzo, bardzo zniszczone było. W sensie zniszczone. No takie marne liście brązowe, ja dużo ich powyrzucałem, już tutaj zostawiłem takie lepsze. Część przy okazji tutaj odczepiło się takich szczepek. Też sobie gdzieś przymocuję, może coś z tego wyrośnie. No tutaj ta... Zapomniałem, jak się ta dywanowa nazywa, śmieszna. I tutaj też nie wiem, co to była za roślina, nie pamiętam nazw. No ale trochę ich jest, użyjemy.
Słuchajcie, mam nadzieję, że to dobrze widać. Ja postanowiłem tutaj, że przesadzę jedną z tych żabienic, które tutaj były po tej stronie. Przepraszam, tak słabo widać, nie mam tego światła, bo tu grzebię cały czas. Ale słuchajcie, ta żabienica, ona była w 15-litrowym akwarium, tym malutkim. No a teraz to akwarium ma 100 cm, a ona wygląda w ten sposób. Jest ogromna. Z 50 cm liście mają, myślę, spokojnie. Ja postanowiłem ją przesadzić stąd. Kurczę, jak to ciężko uchwycić teraz przy tym słabym świetle. Z prawej strony ona tutaj była, po prawej. I ja postanowiłem, że ją po prostu przesadzę na środek, bo tam się zrobiło po tym korzeniu taka pustka. Ona tutaj też nie miała za dużo miejsca do rośnięcia. No i myślę, że tam będzie lepiej się sprawdzać. Ale jest przepotężna po prostu. Jest ogromna. Ogromna jest. Piękna. Piękna żabieniczka. Słuchajcie, tu mamy te roślinki, które zostały. Głównie to są mikrozoria. Jakieś anubiaski były i coś tam jeszcze takie. Ale nie mam już za bardzo gdzie ich tutaj dać. Tak naprawdę. Zobaczcie, tak to wyszło. Myślę, że całkiem nieźle. Zaraz sobie pogadamy. Na pewno jest dużo jaśniej niż było. Myślę, że wygląda to dużo lepiej niż tamten gąszcz, tamta dżungla. No i co? Co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Nie wiem, czy tutaj mam gdzie te roślinki tak naprawdę umieścić, bo no tak jak widać, jest i tak dalej gęsto, mocno gęsto. Tutaj żabienice, szczególnie ta jedna, co była w 15-litrowym akwarium, na początku przypomnę, no to tutaj zajmują mega dużo miejsca. Kryptokoryny tak samo, pół akwarium to jest kryptokoryny i żabienice tak naprawdę. No i nie wiem, nie mam pomysłu, gdzie by tutaj dać tego anubiasa, czy tam Java Fern, czyli mikrozorium. Wydaje mi się, że za bardzo nie ma gdzie tego dać. Dlatego chyba to umieszczę w po prostu 70 gdzieś znajdę miejsce i tam to wciepię. Może tam to będzie rosło, co? No bo jak widać tutaj jest dosyć gęsto.
Nie wiem, dajcie mi znać, co myślicie. Jak macie jakieś pomysły, to napiszcie, co tu można zmienić, ewentualnie jeszcze, żeby to było trochę lepiej, ale myślę, że tragedii tutaj nie ma na tę chwilę. Ten mikrozorium tutaj z prawej strony przy kamieniu, marnie to wygląda. Nie wiem, czy też go po prostu stąd nie wyciągnę. Dam gdzieś może tam, nie wiem, z tyłu, nie wiem, co tu zrobić, wiecie co? Ciężko mi stwierdzić, co tu wyczyniać, bo no nie wiem. Zaraz zrobimy podmiankę, bo tutaj prawdopodobnie troszkę z podłoża związków mogło się nam uwolnić. No ale przede wszystkim tak, skalarki będą miały troszkę więcej miejsca do pływania. Były tam znowuż takie malutkie te molinezje, parę sztuk widziałem, ale już wiecie co, nie odławiałem ich. Przeżyją to przeżyją, mnie to skalary będą miały co jeść, bo nie mam już gdzie tego tak naprawdę trzymać. No ja jestem zadowolony z tego akwarium. Powiem Wam, że całkiem fajnie to się dla mnie prezentuje. No wiadomo, tutaj kurczę ciężko mi ustawić. Chyba dam troszkę jaśniej może, co? No tutaj refleksy, no nie wiem, czy to dobrze widać na kamerze tak naprawdę. No ale no mi się podoba. Tutaj nam się zrobiła taka troszkę łysa, jeden łysy placek po prawej stronie tam, gdzie teraz skalar siedzi. No myślałem, żeby tam przymocować to mikrozorium. Tylko nie wiem jak, musiałem to przykleić jakoś, czy co? Przywiązać ewentualnie. Być może tam przywiążę to mikrozorium. Zobaczymy. No i tak to wygląda. Za chwilę jeszcze podmianka, wyczyszczę filtry i ten. No i jeszcze coś tam chwilę pogadamy. No siema, tak teraz wygląda 180. Wyrzucony konar. Przesadzona żabienica z prawej na środek. Dorzuciłem tam po lewej koło korzenia, nakleiłem anubiasy, które sobie gdzieś fruwały gdzieś tam. Z prawej i lewej są. Podzieliłem je, żeby więcej puszczały. Zobaczymy, jak to się potoczy. Akwarium jest po podmianie. Jakieś 40-50 litrów podmieniłem wody. No i co? No i tak to wygląda teraz, nie? Myślę, że jest całkiem spoko. Jest troszkę chyba, myślę, więcej miejsca dla rybek. Na pewno więcej światła dociera w głąb akwarium. O to mi głównie tutaj chodziło.
No i co? Zaraz sobie dolejemy jeszcze troszkę nawozu, ale najpierw spuszczę troszkę wody jeszcze tutaj, żeby podmienić w tej 30, gdzie jest narybek skalarków. No i później tutaj wleję tutaj z powrotem jeszcze troszkę wody. Tyle co pobiorę i ten. No i doleję nawozu, nakarmimy sobie za chwilę jeszcze rybki. Mam taki pokarm, nabyłem ochotka, wiadomo, damy im ochotkę, uwielbiają ochotkę, ale w zoologicznym jak byłem po ten żywy pokarm, to pan mówił, że ma coś takiego super, super, to jest California Black Worm, czyli jakieś kalifornijskie czarne robale i faktycznie one są takie naprawdę spore, te robale. No i one je jedzą ze smakiem również. Ochotkę lubią, ale tamte też bardzo chętnie przyjmowały. No pan tak bardzo zachwalał ten pokarm, mówił, że tutaj ten pokarm nie ma sobie równych, że po prostu jak wrzuci się na przykład kilka gatunków pokarmu, to one najpierw rybki się rzucają na te właśnie czarne robaczki. Czy one nie są do końca czarne, ale z nazwy czarne, kalifornijskie, że najpierw je wybiorą sobie. Ja tego, wiecie co, nie sprawdzałem, ale no widziałem, że naprawdę fajne te robale, bo takie są spore. No i faktycznie jadły je jak szalone. No ale na ochotkę też się rzucały, no bo tutaj jakiś czas nie karmiłem żywym pokarmem, więc jak tutaj zobaczyły, to od razu po prostu zwariowały tutaj, tak się rzucały na to jedzonko. Również ten skalar, co teraz na środku jest, on taki troszkę niejadek, on tam chyba ma jeszcze właśnie jakieś robaczki, może nicienie albo coś, nie wiem. On mało jadł i zawsze jak on suchy na przykład weźmie, no to dziabnie tak parę płatków i zaraz tak go rzuca, miota nim. Nie wiadomo, o co tu chodzi do końca. Jak ktoś wie, to niech mi da znać, co ja tam powinienem zrobić z nim, zastosować jakieś leczenie czy coś. Aczkolwiek robaki, ochotka żywa, czy te blackwormy, no rzucał się, wpierdzielał je jak nie wiem co i nic nie rzucał się później i normalnie jadł jak szalony. Specjalnie jeszcze tam gdzieś bliżej niego podrzucałem te robaczki, żeby się najadł wczoraj, no i zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. No co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach, czy jest lepiej, czy gorzej. Myślę, że teraz, no dalej tu jest dżungla ewidentnie, ale taka może troszkę bardziej ogarnięta. Nie wiem. Przede wszystkim zależało mi na tym świetle, które żeby docierało troszeczkę po prostu niżej, bo tak to no wszystko było zablokowane przez te roślinki, które pływały, plus te, które były tam na tym korzeniu z prawej strony.
No i po prostu cierpiały te rośliny, które gdzieś były tam niżej w akwarium, a teraz moim zdaniem no tutaj jest oświetlone całkiem nieźle wszystko. No to mikrozorium, które uratowałem z tego korzenia, wyciągnąłem go, ono było też zarośnięte, jest tutaj, możecie zobaczyć po prawej stronie. Przykleiłem na korzeń. No i co? No i tak to wygląda. Zaraz sobie nakarmimy te rybki jeszcze, wam pokażę, jak będą jadły, czy faktycznie tak jak wczoraj. Wczoraj to był szał, mówię wam. Wczoraj to one zaświrowały na punkcie tych robaków. Faktycznie długo ich nie dostawały. No i tak, no i myślę, że będzie spoko, że teraz będzie tutaj lepiej wszystko też rosło. No zobaczymy. Taka aktualizacja. Zaraz sobie nakarmimy jeszcze robaczkami na koniec. Pamiętajcie, żeby zostawić mi subskrypcję, bo kurczę, mało tych subskrypcji jest, dużo osób ogląda te filmiki i widzę, że tutaj naprawdę większość, tak naprawdę praktycznie wszyscy, no wszyscy to nie, ale <laughs> 90, 80, 90% ludzi, którzy regularnie oglądają moje filmiki, w statystykach mam pokazane, że nie zasubskrybowały mojego kanału, a regularnie oglądają filmiki. Dlatego proszę Was, zostawcie tego subka, mi się to bardzo przyda. I tak oglądacie moje filmiki, więc kliknijcie tego suba, dajcie łapkę w górę, jak filmiki Wam się podobają, napiszcie jakiś komentarz od siebie. Algorytmy bardzo potrzebują tego, żeby po prostu moje filmiki się wyświetlały też większej ilości ludzi. Także proszę, dajcie tego suba, napiszcie jakiś komentarz, zostawcie łapkę w górę, to jest mega istotne. No i co? Pozdrawiam Was serdecznie. No i do następnego. Teraz nakarmiłem sobie jeszcze rybki. Elo! Słuchajcie, tutaj przykleiłem sobie to mikrosorium, które miałem takie szczepki po prostu z tych większych roślin, które podpadały. To przyklejałem sobie tutaj do kamieni. No i chyba wrzucę jeszcze je do 180, bo całkiem fajnie to wygląda. A w 70 już jest mało miejsca, także wrzucę do 180 i myślę, że tam mam nadzieję, że się będą fajnie rozrastać.
Słuchajcie, jakby to rzekł pan Robert Makłowicz, na przystawkę wjedzie tutaj ochotka, aby rozochocić troszeczkę podniebienia naszych skalarków, a następnie danie główne w postaci California Blackworms. Jak możemy zobaczyć, skalarki bardzo ochoczo skonsumowały przystawkę w postaci ochotki. No i myślę, że będą już gotowe na danie główne.
Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszamy na kolejne odcinki, w których przygotujemy znowuż coś specjalnego. Żegnam Państwa i do następnego.